Efektownie myślę, obok Jarka Hampela jeżdżący dzisiaj zawodnik w tym meczu pojedzie w wyścigu trzynastym. Obok niego Thomas Jonasson w kasku żółtym, właśnie widoczny na naszych ekranach. A para gospodarzy najsilniejsza chyba z możliwych. Lee Adams i Nicki Pedersen. No tutaj e, myślę, może się ten mecz już ostatecznie rozstrzygnąć. Tu jeszcze Grzegorz Rempała, widzimy e, jeden z członków teamu Janusza Kołodzieja. Ostatnie poprawki w jego motocyklu. No i już e, Kołodziej podjeżdża pod taśmę. Myślę, że jest wielkim faworytem tego wyścigu także. Ale Adams i Pedersen, czy zdołają go zatrzymać? Niki nie dał rady Hampelowi. Nikt nie dał rady jeszcze dzisiaj Kołodziejowi. No, przegrał wprawdzie z Vaculikiem, ale to oczywiście partner z zespołu. No i widzimy też załamanych, myślę, no, menedżerów Lejonen Gislaved, którzy no, nie wierzą już w możliwość odwrócenia losów tego spotkania, myślę. A losów dwumeczu chyba jeszcze bardziej, bo w Vetlandzie będzie bardzo trudno. Lee Adams, Nicki Pedersen kontra Janusz Kołodziej i Thomas Hjelm Jonasson. Tak wygląda obsada wyścigu trzynastego. No i za chwilę pokażą się nam ci zawodnicy, o których wspominałem. Doborowa obsada tego biegu. Jonasson i Kołodziej czy Pedersen. Dobrze Pedersen ze startu, ale dobrze też Kołodziej. Jednak nierówny start. Sędzia uznał, że Nicki Pedersen wyskoczył za szybko spod taśmy i powtórka oczywiście w czwórkę. No to częsta ostatnio sytuacja, tak. No, można dyskutować, czy był to nierówny start. Niemniej jednak, niemniej jednak sędzia tak zdecydował. I będziemy jechać jeszcze raz. Janusz Kołodziej. Znów tam Grzegorz Rempała, uwagi do niego przekazywane. I będą startować za moment zawodnicy do wyścigu trzynastego ponownie. No, Niki był po prostu najsprytniejszy pod taśmą, no, a czy... Ale miał prawo, widać było w tej powtórce sędzia jednak przerwać ten wyścig i powtórzyć go jeszcze raz. Jest Jonasson, jest Kołodziej, Adams i Pedersen.
O, Coldi z tego pierwszego pola chciał jak najszybciej zejść do krawężnika, ale musi tam uważać na Pedersena, który lubi zaatakować po zewnętrznej, a można to zrobić na tym torze. To nieraz dzisiaj już żużlowcy udowadniali. Janusz Kołodziej, dwukrotny mistrz Polski. W tym roku właśnie zawodnik ten sięgnął po złoty medal po raz drugi w swojej karierze. No i popatrzmy. Kołodziej, Adams, Jonasson i Nicki Pedersen. Tym razem wszystko w porządku i dobrze, znowu Nicki Pedersen, tam walka na łokcie z Jonassonem, Kołodziej jest z przodu, ale uważać musi na rozpędzonych lwów, ale teraz kontra Kołodzieja fantastyczna. Tam wydawało się, że Nicki Pedersen zdoła po zewnętrznej go skutecznie zaatakować, niemniej jednak wyprzedził trochę na chwilę Kołodzieja Leigh Adams, jednak kontra Polaka była fantastyczna i już jest z przodu Janusz Kołodziej, za nim Pedersen, Adams i Jonasson, już coraz większe odległości między zawodnikami, ale Pedersen jest szybki. Widzimy to, że zbliża się trochę do, zbliżył się trochę do Janusza Kołodzieja, nawet, nawet dość blisko już jest i teraz będzie musiał Janusz do końca uważać na ataki Duńczyka. Jeszcze półtorej okrążenia przed nimi, jeszcze Kołodziej ciągle z przodu i myślę, że w tej chwili to już jest bezpieczna przewaga, bo stracił trochę Niki na tym drugim łuku i już nic nie zrobi Polakowi, który obejrzał się teraz i na spokojnie dowiezie te trzy punkty do mety. Wygrywa Kołodziej, drugi będzie Nicki Pedersen, trzeci Leigh Adams i bez punktu tym razem Thomas Jonasson. Kolejny remis w tym meczu i trzydzieści trzy do czterdziestu pięciu dla gości, którzy już wiadomo to tego meczu nie przegrają, jeżeli wszystko będzie w porządku, jeżeli dojadą w komplecie, no to do końca tych zawodów no to tylko stać miejscowych będzie na remis.
Ja, det är bara att lyssna på speedway-kepsen Elit Vetlandas Janusz Kolodziej.
Tu jeszcze raz powtórka. Przez moment Adams przeszedł przez Kołodzieja, ale teraz ta kontra Polaka zabójcza wręcz i spokojnie dowiózł Janusz trzy punkty, mimo tam e, troszeczkę kąsania go przez Nickiego Pedersena, który przeszedł przed Adamsa po wewnętrznej. No a Thomas Jonasson od początku się w tej walce nie liczył. Tutaj Pedersen jeszcze przez moment był widoczny, a tu Coldi w tej chwili mobilizować będzie Jarka Hampela, który pojedzie w parze
Nummer sex, David Röd. Och hit nummer fjorton är satt under två minuter.
z Jasonem Crumpem. Natomiast